Modlitwa ma moc. Modlitwa o pokój na świecie to wyjątkowy sposób nawiązania więzi z Bogiem, a jednocześnie mocne przesłanie dla całej ludzkości. W dzisiejszych niebezpiecznych czasach, kiedy świat jest ogarnięty konfliktami, nienawiścią i przemocą, potrzebujemy modlitwy bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Poprzez nią wyrażamy głębokie pragnienie, by pokój zagościł w sercach nas wszystkich. Niech ta modlitwa stanie się naszym codziennym rytuałem, który przypomina nam o naszym wspólnym celu, budowaniu jedności, szacunku i miłości na całej ziemi. Podzielmy się tą modlitwą z innymi, aby rozpalić iskrę pokoju w ich sercach. Niech nasza wiara i modlitwa stanie się światłem, które rozjaśni ciemności dzisiejszego świata. Bądźmy siłą, która przemienia i prowadzi nas wszystkich do harmonii, braterstwa i prawdziwego pokoju. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, dziś składamy przed Tobą nasze modlitwy o dar pokoju na świecie. Prosimy Cię, Ojcze, abyś obdarzył naszą planetę harmonią i pojednaniem, aby wszyscy ludzie mogli żyć w zgodzie i wzajemnym szacunku. Otwórz nasze serca na miłość, abyśmy potrafili przebaczać i budować mosty porozumienia. Wznieśmy nasze ręce w geście zgody i wspólnie módlmy się o pokój. Nasze różnice niech staną się siłą, która jednoczy nas jako ludzkość. Panie, zmiłuj się nad tymi, którzy doświadczają przemocy i niesprawiedliwości. Niech Twoja miłość przynosi im pociechę i nadzieję. Niech wojny i konflikty ustąpią miejsca dialogowi i pokojowym rozmowom. Niech równość i sprawiedliwość stają się fundamentem naszej wspólnej drogi. Błagamy Cię, Ojcze, objaw swoją obecność wszystkim liderom na świecie. Niech będą mędrcami, którzy podejmują mądre decyzje, wskazując nam drogę ku pokoju i harmonii. Niech nasze serca stają się miejscem, w którym rodzi się miłość. Wszechmogący Boże, Ty jesteś źródłem wszelkiego dobra. Daj nam siłę i odwagę, abyśmy codziennie podejmowali działania na rzecz pokoju, a nasza modlitwa nie pozostała tylko słowem, ale stała się czynem w naszym życiu.
Spraw, żebyśmy przestali siać nienawiść i przemoc. Niech nasza modlitwa o pokój rozbrzmiewa na całym świecie, by dotarła do serc wszystkich ludzi. Niech pokój stanie się naszym dziedzictwem, które przekażemy przyszłym pokoleniom. W Twoje imię, Ojcze, prosimy o pokój na świecie. Amen. Dziękujemy za wspólną modlitwę. Zasubskrybuj proszę. Pomaga nam to rozwijać nasz kanał. Serdeczne Bóg zapłać.